Osiem lat Polska czekała na ten spot reklamowy. Tak jak Polacy czekali sześćdziesiąt lat, żeby Putin przeprosił za agresję na Polskę, czy czekali sześć lat na to, żeby Hitlera pogonić z Warszawy. Myśmy czekali osiem lat, aby ten w końcu prawda ujrzała światło. Tak czekaliśmy na prawdę o Katyniu, tak czekaliśmy na wiele innych prawd. Tak tu na szczęście Platforma w końcu powiedziała prawdę o PiSie. Nie wiem, czemu tak późno, ale lepiej późno niż wcale. Sami obejrzcie.
Rosja już tu jest. Jej największym sukcesem w Polsce jest PiS.
Najpierw wygrali wybory, używając nielegalnie zgromadzonych materiałów przez importera ruskiego węgla, a potem zwiększyli jego import. Sprawy wskazujące na narastające wpływy służb białoruskich i rosyjskich były zamiatane pod dywan. Zablokowali inwestycje mające dozbroić polską armię. Dzięki wsparciu i zaangażowaniu polityków PiS zawrotną karierę zrobił Tomasz Szmydt, do niedawna sędzia, a naprawdę szpieg, który uciekł na Białoruś. Wyjaśnimy wpływy rosyjskie i białoruskie na rządy Zjednoczonej Prawicy.
Skrót Partia Zjednoczonej Prawicy może być dokładnie tak samo rozczytany. Płatni zdrajcy, pachołki Rosji.
Brawo.